Dzień dobry drodzy widzowie i w tym odcinku wraz z przyjaciółmi pokażę Wam, jak jeździć w grupie i jakie 6 takich konkretnych zasad mamy wypracowane. Zapraszamy! Pozwólcie zabrać się z nami w sobotnią podróż i zaczynamy od pierwszej zasady, to jest jazda na suwak. Jak zobaczycie, suwak jest formowany już po starcie, każdy zajmuje odpowiednią pozycję. Zwiększa to bezpieczeństwo podróżowania, każdy ma więcej miejsca do wyhamowania ewentualnie. Jeden prowadzący, jeden zamykający. Prowadzący odpowiada za całą grupę, nadaje tempo, dba o bezpieczeństwo wszystkich za sobą, a zamykający jest jego dopełnieniem, opiekuje się tymi, co jadą z tyłu, ale też pozwala zmienić pas ruchu całej grupie. Czyli jeżeli widzi, że prowadzący dojeżdża do przeszkody, to będący na końcu zamykający przejeżdża na lewy pas wtedy, kiedy tylko może i blokuje ten pas dla całej grupy, tak aby wszyscy bezpiecznie mogli zmienić pas. Na razie zatrzymajmy się na tych zasadach i dojeżdżamy do nowej przystani motocyklowej. Polecamy Wam serdecznie. Nie wszyscy jeszcze byli, więc odwiedziliśmy przyjaciół z Katowic, a raczej teraz już z Rudy Śląskiej. <laughs> Dziękujemy za pyszną kawę Patrycji i za bardzo dobrą cenę na ładowarkę dla Jacka. Także dziękujemy, jedziemy dalej. I przechodzimy do kolejnych zasad jazdy w grupie. Wracamy. Sygnały w grupie. Każda grupa ma swoje sygnały. Nie mówię o tych takich ogólnie dostępnych, o których możecie poczytać w internecie. Warto sobie takie sygnały ustalić i warto je powiedzieć osobie, która pierwszy raz z wami jedzie. My na przykład takim awaryjnym sygnałem dodatkowym mamy 4 klaksony, które są podawane bardzo szybko aż do prowadzącego, to znaczy, że ktoś musi natychmiast się zatrzymać, natychmiast stanąć, a skoro stanęliśmy, idziemy dalej.
Chyba nie wjedziemy tam, nie?
A celem głównym naszego wypadu był zamek Moszna. To jest ten, który przypomina właśnie ten z logo bajek Disneya. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Zjedliśmy lody, zjedliśmy po zapiekance i później ruszaliśmy dalej. Warto odwiedzić to miejsce.
Warto by przyjechał z lawetą po motor.
Ale tak naprawdę to nieważne gdzie i na czym, ale z kim się jeździ, prawda?
I wracamy do naszego motywu przewodniego, czyli zasad wspólnej jazdy. Przede wszystkim w grupie to jest współpraca, a nie rywalizacja. Każdy odpowiada za siebie, ale odpowiada też za osobę jadącą przed, za osobę jadącą za i pilnujemy się wzajemnie. I pewnie wszyscy wiecie, że aby te wszystkie zasady omówić, nie wystarczyłoby nam nawet godzinnego odcinka. To są takie wybrane akurat w tej chwili. Ale jak wiecie, największą wartością są ludzie takich wyjazdów, więc radość ze wspólnej jazdy ma największe znaczenie.
Do zobaczenia! Do zobaczenia! Wzajemnie! Było super!
Jeżeli zgadzacie się z tymi zasadami lub jeżeli macie jakieś inne w swoich grupach, to podzielcie się proszę tym w komentarzach. Zapraszam Was też do wspierania kanału. Wspierający otrzymują trochę więcej filmów, trochę dostęp do innych materiałów. A my tymczasem zapraszamy Was na kolejny film, który pokaże się za chwileczkę tutaj, a tymczasem jedziemy dalej w kierunku domu i do następnej przygody. Trzymajcie się.